Zanim oddamy głos młodzieży, się tylko upewnię, pan nie ma tu jakiejś kieszonkowej gaśnicy schowanej?
Nie mam, a powinienem przynieść?
<laughs> Wolę mieć pewność.
Okej.
Zaczynamy, ale dziś zaczniemy od lewej strony sceny, sceny politycznej. Zaczyna Lewica, bardzo proszę.
Jakub Kwapień, Młoda Lewica. Chciałem zapytać o ostatnie protesty rolników, podczas których wybrzmiewają skrajnie antyukraińskie i antyunijne hasła. I dlaczego Konfederacja, której politycy tak chętnie fotografują się wśród protestujących rolników, nie odcina się jawnie i prosto od wygłaszanych tam haseł?
Po pierwsze, y, chciałem wszystkich tutaj serdecznie przywitać i powiedzieć, że chyba już jestem czwarty raz w tym programie, a pierwszy raz byłem siedemnaście lat temu, więc bardzo miło mi widzieć nowe twarze. Sam zaczynałem jako młody człowiek tutaj też y, w programie.
Będzie wspomnień czar w dzisiejszym programie.
Jeżeli chodzi zaś o pańskie pytanie, to my się zgadzamy z hasłami protestujących rolników. Oczywiście nie ma jednej centrali związkowej, która reprezentuje rolników. Tam są bardzo różne grupy. Natomiast my się po prostu zgadzamy z ich głównymi postulatami, to znaczy wstrzymać europejską politykę tak zwanego Europejskiego Zielonego Ładu i niszczenie rolnictwa ciągle nowymi regulacjami i wstrzymać zalew polskiego rynku, destabilizację polskiego rynku zalewem produktów z Ukrainy. To nie są hasła skrajne, to są hasła zachowania status quo. Radykalizmem jest to, co zrobiła Komisja Europejska, czyli jedno rozporządzenie i zmieniają zasady rynku. Obietnica Unii Europejskiej, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, była stabilizacja rynku. Unia Europejska rozporządzeniami, przy poparciu także waszym, lewicy, zniszczyła stabilność rynku. Gospodarze drugi, trzeci rok z rzędu nie zarabiają.
Tak, tak.
Trzeba przywrócić rentowność produkcji roślinnej w Polsce. I z tym się chyba zgadzacie, czy nie?
Nie neguję, nie neguję stosowności wielu haseł wygłaszanych przez rolników, staram się zrozumieć ich sytuację. Jednak e, chciałbym zapytać, czy Konfederacja podpisuje się również pod hasłami pokroju koniec gościny? Nie dokończę. Odnośnie Ukraińców.
Jeżeli chodzi o hasła wulgarne, prowokacyjne czy prorosyjskie, to oczywiście się z nimi w żaden sposób nie utożsamiamy i, i rolnicy, i my traktujemy je w kategoriach prowokacji. Oczywiście ktoś zdesperowany czasem może powiedzieć do kamery coś wulgarnego czy ostrego, natomiast ja bym nie traktował tego jako tego, co mają do powiedzenia wszyscy protestujący. To, co mają do, do powiedzenia protestujący, oni mówią, ich reprezentacja mówi na oficjalnych spotkaniach, a to, co wymaga potępienia, to agresja policji wobec rolników, to, co się wydarzyło pod Sejmem. I przypominam, że jest pan w młodzieżówce partii, która jest w rządzie i która zaakceptowała to, że rolnicy byli dwa, trzy dni temu bici, pałowani, gazowani pod Sejmem, kiedy przyjechali domagać się swoich praw.
E, nikt nie neguje pewnych nieodpowiednich zachowań ze strony policji, jednak chciałem
Czas się skończył.
Minister spraw wewnętrznych zanegował.
zaznaczyć również... E,
Dziękuję, musimy iść dalej. Koalicja Obywatelska pyta, proszę.
Dzień dobry, panie marszałku. Tomasz Hoffman, Stowarzyszenie Nowa Generacja, Koalicja Obywatelska. I teraz chciałbym zadać pytanie w kwestii, która tak naprawdę powraca zawsze, kiedy publikujecie swoje listy wyborcze. Ostatnio Podam tylko dwa kwiatki. Przypadek waszej kandydatki do powiatu wadowickiego, która udostępnia na swoim profilu na portalach społecznościowych, udostępniała treści płaskoziemskie, zastanawiała się nad tym, czy księżyc czasami nie jest plazmą. Kandydat chociażby do Sejmiku Lubelskiego twierdzący, że Polsce i światu zagraża krwiożercza ideologia pięć G. I w związku z tym, panie marszałku, jedno bardzo poważne pytanie do pana. Jaki jest klucz dobierania ludzi na listy w Konfederacji? Czy na pewno dajecie sobie z tym radę? Chcecie takich ludzi wprowadzić do samorządu?
Nie znam kandydatów, o których pan mówi, zresztą pan nawet nie wymienił ich nazwisk. Natomiast tak się dobrze składa, że ani sejmiki wojewódzkie nie zajmują się regulacją pięć G, ani powiat wadowicki nie zajmuje się regulacją Księżyca. Natomiast politycy z pana partii zajmują się regulacją polityki obecnie w Polsce. I tu mamy problem, bo ludzie, których my dajemy na stanowiska, gdzie rzeczywiście jest władza do podejmowania jakaś, jakieś decyzje, to są ludzie poważni, którzy wiedzą, o czym mówią. A u was jest ten problem, że, że w waszym rządzie, z waszych list weszła na przykład do Sejmu pani Urszula Zielińska, która pojechała reprezentować nas do Unii Europejskiej i okazało się, że głosiła tam stanowisko w zakresie redukcji emisji C O dwa zupełnie sprzeczne z instrukcjami, jakie dostała z rządu. Później się tłumaczyła, że to była jej prywatna opinia, że ona chce dziewięćdziesiąt procent, a rząd może chce pięćdziesiąt pięć procent albo sześćdziesiąt procent. Powinniście takie rzeczy wewnątrz rządu, no oczywiście pan nie ma na to wpływu, ale pan powinien starszych kolegów zachęcić, żeby ustalili to, co wpływa na koszty życia Polaków. A wytykanie nam kandydatów, którzy napiszą coś śmiesznego czy głupiego na mediach społecznościowych, serdecznie dziękujemy. Pomagacie nam w selekcji kandydatów. Jeżeli gdzieś się trafił jakiś kandydat, który napisał coś głupiego, nie zostanie w przyszłości wystawiony. Natomiast problem jest z tym, kogo wydajecie do rządu, a nie kogo my daliśmy na listę do powiatu. Tym się zajmijcie.
Panie marszałku, to ja zachęcę pana jako starszego kolegę, może po programie usiądziemy na boku i będziemy takie osoby diagnozować, wyłapywać, żebyście nie, kolejnych wpadek w tej kwestii nie popełniali. Natomiast co do merytoryczności, tak, co do merytoryczności pana partii, to ja tylko przypomnę, że wystarczyło tylko kilka dni nowej kadencji Sejmu.
Współpraca na poziomie regionalnym. Tutaj proszę.
Już cztery razy musieliście zmieniać swój projekt odnośnie e, podwyższenia chociażby kwoty wolnej od podatku, która według założeń waszego projektu wynosiłaby pięćset tysięcy złotych. Dlatego może nie wnikajmy w to.
Napisaliśmy, napisaliśmy projekt wdrażający wasze obietnice, kwotę wolną sześćdziesiąt tysięcy złotych. Wy nie tylko takiego projektu nie napisaliście, że to była wasza obietnica, ale nawet go nie chcecie przegłosować. Podobnie jak w sprawie dobrowolnego zusu dla przedsiębiorców, obniżenia składki zdrowotnej dla osób prowadzących działalność gospodarczą, czy kwoty od podatku Belki, kwoty wolnej. My te wszystkie projekty napisaliśmy, błędy poprawiliśmy, czekamy, aż to przegłosujecie.
Panie marszałku, został wywołany temat wyborów samorządowych. Ja chciałem pana zapytać, czy pomimo tego, że Janusz Korwin-Mikke obraził się na Konfederację i zdaje się będzie zakładał kolejną swoją partię, tak przynajmniej e, mówił, poprze go pan w wyborach na prezydenta Warszawy?
Nie, mamy swojego kandydata na prezydenta Warszawy. Bardzo dobrego zresztą, Przemysława Wiplera.
Dziękuję bardzo. Trzecia droga.
Radosław Ryba, Forum Młodych Ludowców. Panie Marszałku, wielokrotnie jest to podkreślane w różnych mediach.
Że Konfederacja, jako te partie składowe, różnią się ze sobą w bardzo ważnych kwestiach. Między innymi finansowanie ochrony zdrowia ze, ze środków publicznych, z czym Ruch Narodowy reprezentowany przez pana się nie zgadza, z, z którym się zgadza, ale z którym się nie zgadza Nowa Nadzieja. Ja mam pytanie właśnie o wybory prezydenckie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czy to dalej będzie, czy dalej pan będzie kandydatem Konfederacji na, na ten urząd, czy jednak już są jakieś tam tarcia na szczycie w Konfederacji?
Zacznę od tego, że odpowiadałem już na to pytanie o różnice programowe w tym miejscu szesnaście lat temu w odpowiedzi na pytanie pana Miszalskiego, który teraz, wtedy jako reprezentant młodzieżówki, teraz kandyduje na prezydenta Krakowa. I odpowiedziałem w ten sposób, i to podtrzymuję, że różnice w, po, w polityce czasem mogą rozwalić jakąś współpracę, a czasem ją wzbogacają. My staramy się w Konfederacji swoimi spojrzeniami uzupełniać się. Jeżeli dwie osoby o innym podejściu spojrzą na ten sam problem, na przykład koledzy z Nowej Nadziei w ten sposób, że trzeba bardzo oszczędzać pieniądze publiczne, a my w ten sposób, że może państwo może w jakiejś sprawie zrobić coś pożytecznego, to z tego może wyjść y, krytyczny ogląd każdej reformy. I uważam, że to jest na, nasz, naszym potencjałem. Kiedy odpowiedziałem na to wtedy w ten sposób, część osób się zaśmiała, a dziś widać, że w tej formule działa Konfederacja. I co więcej, poprawiła swoje wyniki wyborcze względem poprzednich wyborów, czyli wyborcy naszą ofertę doceniają z tymi naszymi wszystkimi wewnętrznymi różnicami. Co do wyborów prezydenckich. Byliśmy jedyną formacją przy poprzednich wyborach, która zrobiła prawdziwe, a nie pozorowane prawybory. Byłem wtedy kandydatem. Teraz znów prawdopodobnie będą prawybory. Będę kandydował w tych prawyborach. Mogę je wygrać, mogę je przegrać, bo my nie robimy pozorowanej rywalizacji. No i zobaczymy, kto będzie kandydatem na prezydenta. Ja będę wspierał tego, kto wygra. Jeżeli wygra ktoś inny niż ja, będę wspierał, bo po prostu uważam, że powinniśmy mieć dobrego, silnego kandydata jako Konfederacja, który będzie reprezentował nas wszystkich najlepiej, jak potrafi. W dwudziestym roku to była moja robota, czy ja będzie w dwudziestym piątym, zobaczymy.